Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat Wyspy Estyjskiej, czyli polskiej sztucznej wyspy, która powstała przy okazji przekopu Mierzei Wiślanej. Wyspa znajduje się na Zalewie Wiślanym, a jej budowa rozpoczęła się we wrześniu 2020 roku, kiedy to na Zalewie Wiślanym umieszczono stalowe ścianki szczelne, wyznaczające przyszły kształt nowej wyspy. Na temat wyspy jest wiele nowych informacji oraz ciekawostek z nią związanych. Mam nadzieję, że materiał się Państwu spodoba i wynagrodzicie go łapką w górę oraz subskrypcją kanału. Z góry dziękuję. Źródłem tego materiału jest artykuł na portalu whitemed.pl pod tytułem Wyspa Estyjska. Sztuczna wyspa na Zalewie Wiślanym. Rośnie w oczach. Autorstwa pana Adama Zysa. Oraz artykuł na portalu businessinsider.com pod tytułem Kiedy wyspa na przekopie Mierzei stanie się pełną wyspą? Mogą minąć lata. Autorstwa pana Mateusza Madejskiego. Wyspa zlokalizowana jest na Zalewie Wiślanym, około 4,5 km od kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną, na wysokości Przebrna. Wyspa ma kształt elipsy. Jej obwód to blisko 5 km. Wyspa będzie miała powierzchnię prawie 200 hektarów. Wyspa ma mieć wysokość od 2 do 3 metrów nad poziomem morza. Trafi na nią ziemia, która była wywożona z miejsca budowy kanału przez Mierzeję Wiślaną. Wyspa ma stanowić siedlisko dla ptaków oraz roślinności, co ma rekompensować straty środowiskowe, jakie wywołała inwestycja. Polska sztuczna wyspa nosi tymczasową nazwę Wyspa Estyjska. Nazwa ta wygrała w plebiscycie internetowym. Kształt wyspy jest już uformowany, lecz całkowite zakończenie jej usypywania potrwa jeszcze parę lat. Wyspę będzie wypełniał urobek z pogłębianych torów wodnych na Zalewie Wiślanym i rzece Elbląg. Jak czytamy na portalu whitemed.pl. Inwestor wybrał lokalizację sztucznej wyspy, kierując się przede wszystkim względami przyrodniczymi. Ma stanowić ona ostoję spokoju dla ptactwa korzystającego z tego obszaru. Inżynierowie odpowiedzialni za powstanie wyspy opowiadają o wyzwaniach, jakie niosła za sobą realizacja tak niezwykłego projektu. Jak wygląda wypełnianie wyspy ziemią? Z racji tej wielkości wyspa została podzielona na kwatery, które będą zapełniane ziemią, wyjaśniają osoby pracujące przy inwestycji.
Ziemia do budowy wyspy będzie z kolei pochodzić z pogłębianego toru żeglugowego na Zalewie Wiślanym. Jak się okazuje, urobku z pogłębiania torów wodnych będzie za mało, żeby usypać całą wyspę. Reszta ziemi będzie pochodzić z utrzymywania kanału, czyli z regularnego poszerzania i wykopywania osadów piasku, które będą gromadzić się w kanale. Jak wyjaśnia przedstawicielka Urzędu Morskiego w Gdyni, której wypowiedź czytamy na portalu Business Insider. Do wysypania wyspy zużytych ma zostać 1 milion ton piasku, co wypełniłoby około 37 tysięcy samochodów ciężarowych. Docelowo na sztucznej wyspie mają pojawić się warunki do zakładania gniazd, m.in. przez perkozy dwuczube czy łabędzie nieme. Co ciekawe, już pokochała ją przyroda. Wyspa stanowi siedlisko dla ptaków oraz roślinności, mówi Magdalena Kieszkowska, rzeczniczka prasowa Urzędu Morskiego w Gdyni. Wyspa Estyjska to bardzo dobra inicjatywa, która choć trochę zrównoważy straty przyrodnicze po inwestycji przekopu Mierzei Wiślanej. Tutaj należy wspomnieć, że ludzie na wyspę nie będą mieli wstępu, ponieważ ma stać się ona wyłącznie siedliskiem dla zwierząt i różnego rodzaju roślin. Najprawdopodobniej przypłynięcie na wyspę może być w przyszłości karane surowymi mandatami. Czy to dobrze? Wydaje mi się, że raczej tak. W naszym sąsiedztwie jest już coraz mniej miejsc, gdzie przyroda może się swobodnie rozwijać. Więc zakaz wstępu dla ludzi uważam za uzasadniony. Choć atrakcyjnym pomysłem byłoby zainstalowanie ukrytych kamer, by obserwować życie zwierząt i przyrody na wyspie. A wy co o tym sądzicie? Podoba wam się inicjatywa budowy Wyspy Estyjskiej? Proszę o wyrażenie opinii w komentarzu. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.